1,5 biliona złotych. To jest ocena, że tyle będzie kosztować doprowadzenie wszystkich budynków w Polsce do tego, do czego chce Unia Europejska, czyli do pełnej zeroemisyjności wszystkich budynków w 2050 roku.
Ale płacić my za to będziemy.
I na to Unia nie daje żadnych pieniędzy, żadnych liczących się w każdym razie pieniędzy.
No właśnie.
Ale skąd pan wie, co się wydarzy w ciągu następnej pięciolatki?
W dyrektywie wywłaszczeniowej nie ma żadnych pieniędzy zapisanych, jest tylko informacja, że polski rząd ma zadbać, żeby
Przecież zaczyna się ten okres parlamentarny.
Pani poseł kończy.
wszystkie budynki były wyremontowane. Co do rolnictwa jest to samo. Przecież w marcu nawet Platforma Obywatelska w Parlamencie Europejskim głosowała przeciwko kolejnej dyrektywie wprowadzającej kolejne elementy Europejskiego Zielonego Ładu w rolnictwie. To jak widać wasza skuteczność w negocjowaniu tego, co tutaj jest, co tutaj pani zachwala rolnikom, tak? Jakie szczęście ich spotka, kiedy Europejski Zielony Ład przyjdzie.
Ale na tym, wiecie, wy nie rozumiecie idei Unii Europejskiej.
No najwyraźniej macie ograniczoną skuteczność.
Wy kompletnie nie rozumiecie idei Wspólnoty Europejskiej.
Pani poseł, głosowaliście przeciwko.
Kompletnie. Czy pan rozumie, że nie, właśnie nie rozumie pan, na czym polega Unia Europejska, na czym polega wspólnota? Na budowaniu większości, ale też porozumieniu w ramach oczywiście określonych grup.
Obawiam się, że lepiej od pani rozumiem.
W związku z tym dzisiaj budowanie...
Głosowaliście przeciwko w odróżnieniu od swojej własnej grupy. No gdzie tu jest porozumienie i negocjacje?
Dobrze, ja mam pytanie.